Dzień dobry moi drodzy, witajcie w dzisiejszych kronikach weteranów. Naszym dzisiejszym weteranem jest Cookies16 Gaming, który jedzie w T-72AV Turmsie, jednym z najbardziej popularnych czołgów premiowych, jaki występuje w War Thunderze. I mamy bitwę, a dokładniej dominację na opuszczonej fabryce. Jak tutaj sobie zobaczymy, jest duża przewaga klasyfikacji. O, jest 10-0, jest moderna, więc to będzie starcie na 10-0. 10-0 jeszcze dla Turmsa jest ok klasyfikacją. 10-3, a co dopiero 10-7, no to już Turms gra się znacznie ciężej. Zobaczymy, jak tutaj Cookiesowi pójdzie. No i jeszcze wysłaliście sporo powtórek, więc w najbliższym czasie się nimi zajmę, ponieważ no zbliża się powoli nowa aktualizacja i wtedy te powtórki przestaną już działać. Ale tu się korek zrobił. Radkam zablokował wyjazd, a jednocześnie z Turmsa coś przepychało. Ta wada, że nie ma się 20, tutaj są najbardziej skuteczne i widać. No, moja taktyka teoretycznie, ja tutaj często... O, jest wróg! Ja tu często jeżdżę. Kurde, tak blisko, bo to Merkawa. Tak blisko amunicji. Jest kolejna, to są Merkawy 2D chyba. Tak, Merkawa 2D. Jedna została tam już rozwalona. Jest asysta za T. Tu się znajduje, tutaj jest problem. Przy okazji z tą miejscówką powiem wam, że czasami Gaijin potrafi coś zepsuć z tymi ścianami, da się przez nie przestrzelić. Kurde. No to teraz jest beznadziejnie. Gdzie ta Merkawa strzeliła? Naprawdę, on miał easy szansę na to, by trafić w przednią płytę, a tak beznadziejnie strzelił. Cookies, no... Musisz nauczyć się, że tu w tyle Merkawy na dole, przy mniej więcej pierwszym kole na podłodze, albo przy drugim, pomiędzy, znajduje się amunicja, w ten sposób będziesz Merkawy bardzo łatwo wysadzał, ale jest zwycięstwo, ta Merkawa nieźle sfailowała, tu jeszcze lekko zlagowało, ale CV-ka. Tak, CV-ka 90-105 rozwalona. XM? Czy Babrux? XM, tak dziwnie, kurde, z czym on walczył? To najważniejsze, on jeszcze na tył strzelał, a z tyłu miał lufę podniesioną. Okej, niezły chaos na tej bitwie się zrobił. Prawdziwy chaos. Brakuje mi znaczników sojuszników, bo tutaj widzę, że coś stoi wrogiego. STRV 122, 121. Mój błąd. Dwójka to jest Leopard 2A5, a tu mamy 2 czwórkę, tam jeszcze CV-ka jest. Ładne trafienie blisko amunicji, szkoda, że nie wybuchła. Więc tu jeszcze trzeba jakoś poprawić. Ta CV-ka nie ma akurat widoku. Pięknie wysadzony, akurat gość ma literę V. Na szwedzkim pojeździe. Naprawdę.
Ale kurde, to starcie... Nie widziałem bardzo dawno, żeby wrogowie tak chaotycznie grali na tych klasyfikacjach. Przeważnie to było, że kampili, czy też czekali w jakichś pozycjach. Tu naprawdę dziwne zachowanie. Ten X-em dziwne zachowanie, Merkawy. No akurat Merkawy to... Nie no, w praktyce tutaj były spotkane... Jeden czołg, który nie był premiowy. Więc no akurat można trochę się spodziewać po tych graczach, że tak grają. CV90 i już jest po nim. To jeszcze wersja zwykła. Ja. Bofors 40 mm na 10-0. To jest tak słaby pojazd na 10-0. Co najgorsze, ta mapa też jest ciasna, więc tym pojazdem ciężko jest wyjechać z tego respa. Cookies'owi jak na razie idzie ładnie. Jedna strefa, jedna asysta i 6 rozwalonych pojazdów. Widać, że ten czołg jest specjalnie dla niego stworzony, bo nie każdy lubi rosyjskie czołgi. Mi akurat Turmsem też idzie całkiem spoko, ale te 6 czwórkami już szło gorzej. Mimo że mają podobną efektywność, jeśli chodzi o opancerzenie i jazdę. No siła ognia też praktycznie taka sama. Różnica, no wiadomo, tam akurat chodzi o to, że są niższymi klasyfikacjami, więc ta wersja A ma słabsze pociski. Kurczę, samolot tutaj, jaki samolot zbombardował? F2G rozwalił CV-kę, seriously! To bitwa życia, gdzie wroga drużyna jest tak nieogarnięta, że zabija swoich, nie umie strzelać, wyjeżdża idiotycznie, ustawia się idiotycznie. Masakra. Już słyszę śmigłowce, ale śmigłowce chyba sojusznicze, bo tutaj na mapie wyświetlają się. Nie to? Leci mi czwórka. Przy okazji, jak widać, Cookies jest pierwszy w tabeli. Tutaj ma wrogi pojazd. Niepotrzebnie kamerę odwrócił, bo właśnie CV-ka wyjeżdżała. Ale jest siódme zniszczenie. Szybka to jest bitwa. Trochę bardziej styl arcade'owy wydaje się niż realistyczny. Na realistyku trochę bitwy się przeważnie potrafiły dłużyć. No chyba że jedna drużyna całkowicie dominowała nad drugą. W tym przypadku tak nie jest. Nie ma pełnej dominacji, ale jest dominacja tej drużyny Cookiesa, bo wroga drużyna straciła trochę więcej pojazdów, mają już tylko kilka maszyn. 2500 punktów.
Szkoda, że nie można podejrzeć, ile tam punktów uzbierał i ile mu brakuje do atomówki, ale jeszcze dużo. Druga strefa przejęta, tu chyba Moderna przyjechała. Nie wiem, czy nie został właśnie rozwalony przez STRV 121. Bo tam był jeden sojusznik, więcej. Wydaje mi się, że gdzieś od boku jest. I czy coś jeszcze Kukizowi uda się Uuu, siedzi tu! Pechowe trafienie. Pocisk się przebił, ale nie zabił gościa. Sojusznik na szczęście od tyłu go zdjął z Pumy. Ale kuźwa, że też ten STRV tak kiepsko strzelił w Turmsa. Dlaczego celowałeś mu w dolną płytę? Przecież Turmsa tak łatwo idzie przebić w przednią, a co dopiero w wizjer kierowcy, który jest najsłabszym punktem każdego rosyjskiego MBTK i doprowadza do tego, że jest wielka szansa na zadanie krytycznego uszkodzenia poprzez rozbrojenie albo nawet zabicie, z czego w większości to jest zabicie. Tu już sojusznik akurat pomógł się naprawić. No i chyba to już tyle, bo ilu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześciu wrogów zostało. Głównie to zostali na strefach. Będą wyjeżdżali. Uuu, York wyjechał. Prosto w silnik. Na pelotki te z działkami tego typu trzeba uważać, jeśli się jest czołgiem, bo mogą rozwalić lufę. Ile to kurde punktów uzbierał? 3,5 tysiąca. Czyli dopadł ostatniego wroga. Mamy zwiedzanie wody. Widać, jaka jest płytka. I jest bomba atomowa. Kurde, ona bokiem jest zamontowana. W przypadku odrzutowców, że startuje się z lotniska, jest spoko. Źle to robisz. Nie dajesz klap od razu, samolot musi się rozpędzić i klapy dajesz po przekroczeniu jakiegoś tam dystansu, przynajmniej 50% pasa, bo w ten sposób twój samolot będzie dłużej osiągał tę konkretną prędkość, jeśli chodzi o podniesienie się. Ja przeważnie mam taką zasadę, że rozpędzam się jak najszybciej, podnoszę samolot, nie używając w ogóle klap, jeśli chodzi o start w odrzutowcach. Klapy przeważnie używam w ciężkich bombowcach. Ale wracając do tego, odrzutowce mają łatwiej ze zrzuceniem atomówki niż B-17 czy Tu-4. Ostatnio chyba to zmienili, że B-17 i Tu-4 potrafią startować nad lotniskiem w powietrzu, a nie centralnie z pasa, bo odrzutowcem jest się w stanie jeszcze uciec przed osobami, które na ciebie polują. W przypadku fortec one się w ogóle... Kurde, most zalany. One się w ogóle nie obronią i nie idzie zrzucić tej atomówki. Trochę uważam, że jednak ta atomówka powinna być nie do zniszczenia, albo gracz z tą atomówką powinien respić się bardzo wysoko już i nie wiem, 30 sekund zająłby dolecenie do pola bitwy i zrzucenie tej atomówki. No bo to już jest tak naprawdę piękny finish, podsumowanie osiągnięć danego gracza.
Piękne zniszczenie. Widać, jak ta fala uderzeniowa idzie. Szkoda, że to nie jest miasto, bo... O, tam widać. Tu daleko widać, jak te budynki się rozsypują. Tu się też rozsypały. Komin się niestety nie rozsypał. I kamera się zaczęła bugować. Piękna bitwa. A więc, moi drodzy, tak się prezentuje bitwa w wykonaniu gracza Cookies16 Gaming. Bardzo ładna bitwa. Przede wszystkim, jak już wspomniałem, drużyna wroga to naprawdę nie ogary. Zazdroszczę ci takiej bitwy. Ja ostatnio bliski byłem na obiekcie 279 zdobycia atomówki, ale wysypali się wrogowie, już nie miałem w ogóle punktów, żeby to zrobić. I jak powiedziałem, w najbliższym czasie będą pokazywały się wasze powtórki z tego powodu, że trochę tego jest, zbliża się aktualizacja, więc one już nie będą działały. Jednocześnie mam pewne problemy i sprawy na głowie, więc żeby nie było przerw na kanale, no to właśnie te powtórki będą częściej się pojawiały i jeśli wy chcecie zaprezentować swoją powtórkę, jakieś najlepsze bitwy, unikalne pojazdy, wysyłajcie mi plik na maila w opisie i trzymajcie się, moi drodzy, do następnego. Na razie.